Cześć, witam z Katowic. Katowice to jest 10. miasto w Polsce pod względem liczebności i wielkości. Jest to stolica województwa śląskiego. Jestem teraz na punkcie widokowym i chcę Wam pokazać piękną panoramę Katowic. Widzimy na obrzeżach tereny zielone i pięknie, pięknie nam wyszło słońce. Popatrzcie, idziemy do centrum, żeby tu zerknąć na centrum Katowic. Widać ulice, uliczki, mnóstwo budynków. I się będziemy tutaj przemieszczać, żeby Wam pokazać właśnie urok Katowic.
Tam jest lotnisko na Muchowcu, widać, jak samolot ląduje.
Pięknie wyszło słońce. O, znowu widok na centrum miasta. I na piękny zachód słońca. Popatrzcie, jak się słońce tam nam odbija. I znowu widok na miasto, ulice. Jest pięknie. Katowice obchodzą swoje urodziny, więc czego im można życzyć? Dalszego rozwoju, żeby piękniało, stawało się coraz nowocześniejsze i żeby się w nim fajnie ludziom mieszkało. Pozdrawiam słonecznie z Katowic, z 27 piętra. Cześć!